Raz, dwa, trzy. No i jak Ci się podoba w bibliotece, honoratko? Mm, nie wiem. Z dzieciakami było fajnie, a teraz... Nie podoba mi się. Chodźmy stąd, Ania. A to dlaczego? No co ja mam tu właściwie robić? Zaraz możemy poszukać jakiejś książki na dobranoc dla ciebie. Nie chcę! Mam w domu swoje książki I, i, i innych nie chcę! Oj, chyba wstałaś dzisiaj lewą nogą z łóżka, co? Nieprawda! Moja mama kupuje mi nowe książki w księgarni, a, a te są używane i, i każdy je może czytać. Aha, czyli nie podoba ci się w bibliotece, dlatego że po przeczytaniu książki musisz ją oddać? No, no właśnie! Ale to naprawdę bardzo fajny pomysł, wiesz? Ja ci chętnie wytłumaczę, bo ja bardzo lubię biblioteki. Wcale mnie to nie interesuje. Jak Ci się teraz przyglądam, honoratko, to wyglądasz jak panna obrażalska. A kto to jest? I ja jej nie znam. A cudaczka wyśmiewaczka też nie znasz? I nie znam. No to Ci muszę szybko przeczytać jedną historię, bo jak tak dalej będziesz się obrażać. To cudaczek Wiśmiewaczek zamieszka z tobą na stałe. No, no, no to przeczytaj, no to siadaj. Było sobie miasteczko nad rzeczką, a w tym miasteczku stał sobie domek ani mały, ani duży, taki w sam raz. I w tym domku mieszkała panna Obrażalska. Panna Obrażalska miała 8 lat, zadarty nosek i jasne łapkoczyki. I ciągle się obrażała. Obrażała się dziesięć razy na dzień. Wtedy mówiła, nie bawię się. Albo nie potrzebuję. Potem nadymała buzię i zacierała jeszcze wyżej ten zadatny nosek i siadała w kącie nastroszona jak sowa. Długo siedziała w kącie, dopóki ten cała, ta cała obraza nie wyparowała z niej jak woda z kociołka. Wtedy panna obrażalska wracała do zabawy z dziećmi. I, i, i co dalej? No słuchaj. Ano za chwilę mówiła znowu, nie bawię się, albo nie potrzebuję i znowu odchodziła do kota. Drugiej takiej obrażalskiej nie było w całej szkole, nie było nawet w całym miasteczku nad rzeczką, a wszystkiemu, kto był winien, cudaczek wyśmiewaczek. Cudaczek wyśmiewaczek, licho malutkie, jak igiełka, mieszkał w tym domku, co to nie był ani duży, ani mały, tylko w sam raz. A ten cudaczek nie jadł, nie pił, tylko śmiechem żył. Śmiał się i śmiał do rozpuku, a brzuszek mu rósł i rósł, aż napęczniał jak ziarenko grochu. Wtedy cudaczek był syty i zadowolony. Otóż ten cudaczek wyśmiewaczek chował się w jasnym warkoczyku panny obrażańskiej. I ciągle szeptał jej do łóżka: obraź się, no, obraź! się. Bo ta nadęta buzia Panny Obrażalskiej była taka śmieszna i ten nosek taki do góry zadarty był taki śmieszny i to niebawie się było takie śmieszne. Cudaczek patrzył na to i śmiał się i śmiał do rozpuku, a brzuszek mu rósł. Najweselej było Cudaczkowi w szkole, bo chodził z Obrażalską do szkoły, a jakże, schowany w jasnych warkoczykach. Myślicie, że chodził się uczyć? Widzicie tam? Chodził, bo w szkole ciągle się obrażalska obrażała, a cudaczek śmiał się i śmiał do rozpuchu. Siedzą dzieci w ławkach i piszą, obrażalska też. A tu, trach! złamała się stalówka. Panna od, obrażalska obraca się do sąsiadki Małgosi i mówi: Małgosiu, pożycz mi stalówkę. Małgosia, Małgosia jest grzeczna, wyjmuje zapasową stalówkę z prudnika i daje obrażalskiej. Masz, ale nie krzyw tak pióra, bo i tą złamiesz, a już nie mam więcej stalówek. Panna obrażalska już wyciągnęła rękę po stalówkę, a tu cudaczek wyśmiewaczek szepce jej do ucha: Co ona cię ma uczyć? No coś ty. Obraź! No obraź! Nie potrzebuję twojej starówki. O, jaka śmieszna ta nadęta buzia, jaki śmieszny ten zadarty nosek. Cudaczek-wyśmiewaczek śmieje się w głos, śmieje do rozpuku, a brzuszek rośnie i rośnie. Potem jest przerwa. Dzieci idą na boisko i bawią się piłką. Obrażarska nie złapała piłki raz i drugi i woła do Witka. Na umyślnie mi źle rzucasz. Nie bawię się. I już się buzia nadęta. I już zadatny nosek jedzie do góry. Ach, jakie to śmieszne! Jaki śmieszny ten cudaczek! A brzuszek mu pęcznieje i pęcznieje. Potem obrażalska obraża się na Kasię, bo Kasia powiedziała, że jej zeszyt jest ładniejszy. A potem na Władka, bo przyczepił jej rzep do sukienki. A wreszcie na samą panią nauczycielkę, bo nie umiała tabliczki mnożenia. Moje dziecko trzeba się lepiej uczyć tabliczki mnożenia. Siadaj! Obrażalska siada, buzie na dyma, nosek zadziera. Oj, jakie to śmieszne, jakie śmieszne! śmieje się cudaczek wyśmiewaczek, a brzuszek mu pęcznieje. Co to za śmieszna dziewczynka? O, jak mi wesoło, o jak mi wesoło, mówi cudaczek wyśmiewaczek i zasypia na jasnych warkoczykach. O, jak mu dobrze i brzuszek ma pękaty, jak ziarenko grochu. Uch! Kojania, zobaczcie, ja nie mam gdzieś tego okropnego i wyśmiewaczka. No, nic nie widzę. O, może się schował? A może jeszcze jest taki i dlatego go nie widać. Kochany! Chciałabym, żeby zniknął. Najlepiej będzie, jak przestaniesz się obrażać. Wtedy na pewno zniknie i poszukaj innego niegrzecznego dziecka. Niegrzecznego. Byłam niegrzeczna. Przepraszam, poprawię się. Fuh, mam nadzieję. Ania, a panna obrażarska też się poprawiła. No na szczęście opamiętała się w porę. Ale już chciała iść w świat. O rany. Uciec z domu. I co? I spotkała jednego czarodzieja, który ją ostrzegł przed Aha! A wiesz, że ja słyszałam, że ta bajka... Jest na podstawie prawdziwej historii i ta panna obrażalska zupełnie się zmieniła. Jest teraz nie do poznania, tylko ładkoczyki ma takie same. Ojej, o, to może lepiej mi powiedz, czy czemu ty tak lubisz te, te biblioteki? Bardzo chętnie. Wiesz, jak przychodzę do biblioteki, to za każdym razem myślę, że to taki pomnik wzniesiony z książek na chwałę ludzkiej ciekawości. Ciekawości? A, ale pani Karolina, wiem, co chcesz powiedzieć. Pani Karolina mówiła, że to brzydko być ciekawskim. No właśnie. Ale rozmawiałyśmy już o tym są różne rodzaje ciekawości. Można być ciekawym świata, lubić czytać i się uczyć. Mhm. I można być ciekawskim, interesować się głównie cudzymi tajemnicami. No tak, czyli, czyli książki się pisze, bo się jest ciekawym świata. Mhm. Tak, twórczo ciekawym świata, ja w to wierzę no tak. Hej, hej, Ania, a, ale jak ja mam jakieś pytanie, to to ja nie wiem, w której książce mam znaleźć na nie odpowiedź. No właśnie, i tutaj pojawia się rola biblioteki. Przychodzisz do biblioteki, spotykasz panią bibliotekarkę i ona może ci doradzić, która książka jest dla ciebie najlepsza. Aha, no tak. A jak się pomyli, słucham, no jak się pomyli, no to się może zdarzyć w końcu. Błądzenie i mylenie się jest rzeczą ludzką. No i co wtedy? Ja myślę, że to może być nawet dobre taka pomyłka. Dlaczego? No bo każdy ma swoje zainteresowania, ale to nie znaczy, że jak lubisz książki albo zwierzątka, to musisz czytać tylko o tym. Jak to nie? No nie. Czasem jak przeczytasz o czymś zupełnie innym, to jest nawet dla ciebie dobre, bo wtedy poszerzasz swoje horyzonty. Ojej, znowu mówisz tak, że nic nie rozumiem. Co, co to znaczy poszerzać horyzonty? To znaczy, uczyć się nowych rzeczy, o których wcześniej nie słyszałaś. I wtedy stajesz się, już wiem, wiem, mądrzejsza. <grym> no właśnie, mądrzejsza. Honoratko, tak, ale nie tylko ty chcesz stać się mądrzejsza. Nie, mm -mm. dlatego jak przeczytasz tą książkę, odnosisz ją do biblioteki, żeby, żeby mógł ją przeczytać też ktoś inny. Aha! Rozumiesz? Mm -hmm. Już rozumiem. Hej, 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 Ania! Ty mówiłaś, że gdzie są książki dla dzieci? No tam, w tym regale przy drzwiach. No to chodźmy tam, bo bufuje tam jakaś dziewczynka i pozbiera mi najlepsze książki. No dobra, no to chodźmy. No to gotowi do startu. Start. Raz, dwa, trzy. Hej, mały, mała, warto pytać i czytać. Dzisiaj czytamy jak wysoko jest niebo, Anmil. Oskar to malutki pingwinek, który zawsze zadaje bardzo trudne pytania. Czemu płatki śniegu są zimne? Jak głębokie jest morze? Czy słońce w nocy kładzie się spać? Ale najbardziej chciałby się dowiedzieć, jak wysoko jest niebo. – Może przyfruniesz tu do mnie i sam zobaczysz? – zaskrzeczał przelatujący Albatros. – Jestem pingwinkiem – odparł Oskarek. – A a pingwinki nie potrafią latać. – Ojej, zapomniałem – zawołał Albatros. – Ale mogę cię zabrać, jeśli chcesz. – O tak, tak – poprosił uratowany pingwinek. – Zabierz mnie. Wznieśli się ponad stado ptaków i jeszcze wyżej prosto w błękit, ale niebo było wciąż bardzo wysoko. Za wysoko, żeby je dotknąć. Latanie jest wspaniałe, stwierdził Oskarek. Ale nadal nie znam odpowiedzi na moje pytanie: jak wysoko jest niebo? Nie mam pojęcia, wykrzyknął albatros. Ale ja już wyżej nie dam rady polecieć. Ale ja polecę wyżej, zawołał przelatujący obok baloniarz Małpka. Mogę cię zabrać, jeśli chcesz. O tak, proszę! wykrzyknął uszczęśliwiony Oskarek. Wzbili się ponad puszyste chmurki. Oskar próbował złapać jedną na lasso, ale tylko przez nią przeleciało. Byli już naprawdę wysoko nad ziemią, najwyraźniej jednak wcale nie przybliżyli się do nieba. Cudownie się lata balonem, stwierdził pingwinek, ale nadal nie znalazłem odpowiedzi na moje pytanie: Jak wysoko jest niebo? Nie mam pojęcia, wzruszyła ramionami małpka baloniarz. Ja już wyżej nie polecę. Ale ja polecę wyżej, krzyknął astronauta Króliczek. Mogę cię zabrać, jeśli chcesz. O tak, tak, poprosił Oskarek. Lecieli w górę i w górę, aż błękit zmienił się w głęboką czerń kosmosu, a dookoła lśniły srebrzyste gwiazdy. Lecieli dalej, aż dotarli na księżyc i wylądowali. Poskakali dookoła i spojrzeli w gwiazdy. Gwiazdy też są na niebie, zauważył Oskarek jej i są nawet dalej od Księżyca. Nadal nie znam odpowiedzi na pytanie, jak wysoko jest niebo. Nie mam pojęcia, powiedział astronauta. Ja już wyżej nie mogę polecieć. Oskar był już tak wysoko, że nie mógł dostrzec swojej mamy, ani swojego iglo. Nie mógł dostrzec nawet bieguna południowego. Oj, nigdy dotąd nie byłem tak daleko od domu. Czas najwyższy wracać, zadecydował. I tak zrobili. Oskar opowiedział mamie o swoich przygodach. Poleciałem wyżej niż ptaki i, i wyżej ponad chmury i, i wyżej ponad błękit, aż na księżyc. Lecz niebo było wciąż bardzo daleko. Ale teraz już znam odpowiedź, powiedział Oskarek. Niebo nigdy się nie kończy. Mama utuliła pingwinka do snu. Świat jest pełen tajemnic. Jutro możesz odkryć kolejną, powiedziała. Słodkich snów, mój mały, mała, mały. 촬영기자1호, 박진주 기상캐스터